Przed nami grupa z gwiazdą, młodzieżowa z Ujanowic, powiat limanowski. Kozaki z gwiazdą, zapraszamy na scenę.
Bracia, z wieczora, wstąpimy najprzód do tego dwora i będziemy śpiewać o dzieło tak wesołej kolądzie. Hej nam, koląda! I będziemy śpiewać o dzieło tak wesołej kolądzie. Hej nam, koląda! A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu stojąc przed wroty. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby nam co prędzej dali. Hej nam, koląda!
Pochwalony Jezus Chrystus! Gospodarzu, stójcie! Patrzcie, co się dzieje! Betlejem goreje! A wy śpicie? Nic nie wiecie? Pan Jezus się narodził. Więc trzeba się radować. Pytamy was pięknie, czy można was zakolądować?
Wszystkie bez kolędy najprzód wisujemy. Zanim wielką nowinę Państwu opowiemy. Nasz będzie staraniem, by niedługo bawić. Raczcie tylko łaskawie ucha nam nadstawić. Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje, znak, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje. Rzućmy budy warte stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem. Właśnie jak tam gwiazda światłem swoim miga, pewnie dla uczczenia Pana swego ściga. Krokiem śmiałym i wesołym spieszmy i uderzmy czołem przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem, Betlejem.
Miły gospodarzu, z gwiazdą dziś idomy i tutaj wszystkim pięknie zakolodujemy.
Dnia jednego Nocy, gdy zasnął w ciężkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słonko świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słonko świeciło. Sam się czem prędzej porwałem i na drugich zawołałem. Na Kubę, na Maćka i na Kazimierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kazimierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza. Nie zaraz się podźwignęli, bo byli bardzo zasnęli, ale ich po trochu wziął za cuprynę, by wstali przywitać Boga dziecinę. Ale ich po trochu wziął za cuprynę, by wstali przywitać Boga dziecinę.
Nie przyszliśmy tu po to, żebyście nam dali złoto, ani po barona, bo nie mamy dla niego siona, ani po kozo, bo do skrzypiec nie włozo, ani po osła, bo nie mamy dla niego rzemiosła. Przyszliśmy tu, żebyście nam dali świńskiego ciała, żeby się wasko i nasko dusycka do nieba dostała.
Nie ma gospodyni, idź do kumory i ściądze na pełni te naskie wory. Chleba, syra, kiełbasy z kołka, a my je zaraz schowamy do worka.
Albo dojcie jojko jedno, będzie się wam dobrze wiedło.
Dajcie dwa, bo tak trzeba.
Dajcie trzy, jak się patrzy!
Dajcie cztery, to nie powiem, żeście sknyry.
Dajcie sześć, będzie was poluła cała wieś.
Dajcie siedem, a będzie was chwalił nie jeden. Dajcie osiem, a ja będę Boga prosił, żeby kogut jajka znosił.
Anieli w niebie śpiewają, wszyscy światu weselają. Wesele opowiadają, wszemu światu znać dawają kolęda. Wesele opowiadają, wszemu światu znać dawają kolęda. Anioł pasterzom objawił, że się nam Chrystus narodził. Wdzięczna była ta nowina, porodziła Panna syna kolęda. Wdzięczna była ta nowina, porodziła Panna syna kolęda. Przed To nam już się narodził, by wszystkich nas oswobodził. Żebyśmy się poprawili, stały pokoju prosili kolęda. Żebyśmy się poprawili, stały pokoju prosili kolęda.
Na szczęście! Na zdrowie! Na to Boże Narodzenie! Żeby wam się darzyło wszystko Boże stworzenie. Żebyście byli zdrowi, weseli, jako w niebie anieli. W tym nowym roku. Żeby wam się wodziło, darzyło, dyslom do stodoły obróciło. W tym nowym roku. Żebyście mieli pełne kumory i pełne pudła. I żeby wam gospodyni u pieca nie sudła. Żebyście mieli zyto jak koryto, ziemniak jak chodoki, burok jak pnioki.
Co by się wam darzyły kury czubate, gosi siodłate, woły rogate, krowy grasiate, cielicki brzeziate, łowce łockate. Co byście mieli tyle wołków, ile w lechu kołków, tyle cielicek, ile w lesie jedlicek, tyle łowiecek, ile mok ma ziornecek, tyle krów, ile w susieku plów. Co by się wam darzyły kunie z białymi nogami, co byście orali sztyroma pługami. Jak nie sztyroma, to trzoma, jak nie trzoma, to dwoma, jak nie dwoma, to jedną, za to głodną. Co by się wam darzyły dzieci jak przy piecu śmieci, w każdym kutku po dzieciutku, a na piecu troje. No żebyście nie powiedzieli, że to które moje.
Wesoło nam się zjawiła dzisiaj nowina, dobra godzina. Panna syna porodziła i we żłobie położyła boskiego syna. Panna syna porodziła i we żłobie położyła boskiego syna. Anioł tańczył do północy, tak nam zwiastował, gdy wyśpiewował. Chwała Bogu wysokości, pokój ludziom na niskości, tak się radował. Chwała Bogu wysokości, pokój ludziom na niskości, tak się radował. I zapraszał bardzo mile do Pana swego narodzonego. Byśmy czym prędzej biegali i z radością przywitali króla nowego. Byśmy czym prędzej biegali i z radością przywitali króla nowego. Michał skoro to usłyszał, bierze do szopy, wziąwszy pół kopy, serków dla nowego Pana śpiewa sobie dana, dana, wchodząc do
Szopy. Synków dla nowego pana śpiewa sobie dana, dana, wchodzą do szopy.
Dej wam Boże, co się tycy, najlepsze na świecie dzieci. Dużo łowca i bobu Bóg zachował od głodu. Niech nie braknie studni wody, a mężeńskiej stadne z głodu. Byście mieli w stodole, na oborze i w dole. A w kieszeni 100 tysiączków, co wam Boże dej.
Niech wam się każda krowa cieli i dużo mleka daje. Kura 5 razy do roku kurczata oddaje. Co by wam nic tego nie brakowało, z roku na rok przybywało.
A to co ziemia je, leży Bóg na sianie, leży, leży dzieciąteczko śliczne małe, paniąteczko do ludzi się uśmiecha. Leży, leży dzieciąteczko śliczne małe, paniąteczko do ludzi się uśmiecha. Pasterze weseli, że Boga ujrzeli, podarunki mu składają, przyśpiewują, przygrywają, z wielką wszystkim uciechą. Podarunki mu składają, przyśpiewują, przygrywają, z wielką wszystkim uciechą. I my tam pójdziemy, cieszyć się będziemy, zaśpiewamy pioskę z połem, uderzymy oczu czołem, ucieszymy dziecinę. Zaśpiewamy pioskę z połem, uderzymy oczu czołem, ucieszymy dziecinę.
Za kolędę dziękujemy, szczęścia, zdrowia wam życzymy w tym nowym roku. A gospodarz wesół będzie, że nas przyjął po kolędzie w tym nowym roku. A gosposi cosi, cosi, niech na jarmark jojka nosi w tym nowym roku. Zostańcie tu wszyscy zdrowi, niech was Pan Bóg błogosławi w tym nowym roku.
Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Tą kolędą dla Jezusa będzie w niebie łaska dusza królowała. Tą kolędą dla Jezusa będzie w niebie łaska dusza królowała.
Ja tak tylko nieskromnie tu panią Kasię tak zaproszę, opiekuna grupy. Zapraszamy serdecznie po te serduszko lachowskie. Nie ma się co wstydzić. A później na sesję fotograficzną zapraszamy, gdzieś się tu pan redaktor o was wypytywał.